Szanowni Państwo, przyjaciele, mamy okazję drugi raz się spotkać z naszym gościem, Pawłem Szałamachą, byłym sekretarzem stanu w Ministerstwie Skarbu w czasach rządów PiS, szefem i założycielem Instytutu Sobieskiego, jednego z polskich think tanków. Jestem szczęśliwy podwójnie, bo to właśnie drugi raz widzimy się w Łodzi. A ten podwójny to dlatego, że Paweł Szałamacha wydał ostatnio książkę, która ukazała się nakładem firmy Zyskiska, Czwarta Rzeczpospolita, pierwsza odsłona. Książka jest poświęcona głównie wspomnieniom pana ministra z pracy w rządzie oraz przemyśleniom dotyczącym właśnie tych dwóch lat i mam nadzieję, że będziemy mieli okazję na ten temat żywo podyskutować. Oddaję głos panu ministrowi.
Powiedz jeszcze, że książka będzie do sprzedaży.
Dziękuję pięknie.
Tak, książka jest do sprzedaży. Jesteśmy na wolnym rynku. Cena jest wyższa niż w księgarniach.
Internetowy.
Nie tak miało być, ale dziękuję pięknie za zaproszenie. Po raz drugi jestem w Łodzi w ciągu ostatnich 2 lat. To było chyba albo grudzień, albo styczeń, przełom
Styczeń.
tych 2007-2008, styczeń. Dziękuję za odpowiedź. I pretekstem, powodem jest oczywiście książka, która się ukazała kilka tygodni temu, której pomysł przyszedł mi wówczas, kiedy przegraliśmy wybory. Ja byłem na kilkutygodniowych wakacjach.
W Łodzi.
Nie, byłem to nie ma znaczenia. Wyjechałem pierwszy raz na nurkowanie do Wenezueli. I tam u Chaveza trwała wówczas kampania referendalna przed zmianami konstytucyjnymi w Wenezueli, które nie zostały przyjęte przez Wenezuelczyków, ale w telewizji non-stop, dosłownie non-stop był Chavez i hasło właśnie reforma konstytucjonalna, demokracja plena, czyli pełna demokracja w boliwariańskim wydaniu. Ale tam przyszedł mi pomysł do głowy, że trzeba napisać książkę, ale to jest kontrapunkt, kontra wobec tego wprowadzenia. Ona nie jest jedynie książką, czy nie jest przede wszystkim książką wspomnieniową i tłumaczącą jakieś tam meandry czy niedyskrecje tak najbardziej intensywnego okresu w moim osobistym życiu, ale także w najnowszej historii Polski, ale przede wszystkim książką projektującą, pewnym pomysłem, czy przedstawiam szereg koncepcji co do tego, co moim zdaniem należy zrobić. Jak wyciągnąwszy wnioski z przeszłości, w tym z błędów popełnionych, co należy zrobić. Taki jest jej podtytuł. Dlaczego się nie udało, co trzeba zrobić. I w trakcie tych 2 lat, które minęło, kilka osób mi odradziło po prostu napisanie takiej książki, mówiąc, że sobie zrobisz zbyt wielu wrogów, a nikogo nie zadowolisz, dlatego miałem pewne przypływy i odpływy entuzjazmu, ale ostatecznie to zostało zamknięte. Jednym z powodów, dla których powstała ta książka, jest dramatyczna próba, chęć wpłynięcia na pewne obyczaje par excellence polityczne w naszym kraju, które polegałyby na tym, że osoby, które zajmują bądź zajmowały funkcje publiczne w Polsce, że się wypowiadają w formie napisanej przez siebie, w założeniu, od A do Z książki, a nie jedynie w formie wywiadu rzeka, tak jak to jest zwyczajem. W Polsce premierzy, ministrowie, obecni byli prezydenci, jedynie co są w stanie zrobić przede wszystkim, to jest zaprzyjaźnienie się powiedzmy z jakimś dziennikarzem i mówienie, co mi na duszy gra, później ewentualnie zareagowanie, autoryzacja. To jest właśnie książka, która ukazała się 3 lata temu z wywiad rzeka z Janem Rokitą, później z braćmi Kaczyńskimi, duża część książki Ludwika Dorna także, ale także z różnych innych, z całej spektrum sceny politycznej. Moim zdaniem takim obowiązkiem, czy pozytywnym postulatem zgłaszanym w dobrej, pogłębionej republice jest to, że ci ludzie po prostu wykazują więcej wysiłku i piszą. Nie wypowiadają się jedynie w formie wywiadu, czy przemówienia, czy właśnie wywiadu rzeki. Tak się dzieje u Jankesów, gdzie czy to Gingrich, czy nawet powiedzmy przy pomocy ghostwriterów piszą książki we Francji, w Wielkiej Brytanii i tak dalej, w tych bardziej dojrzałych systemach politycznych. Ale to jest tylko powiedzmy próba troszeczkę zmiany obyczajów.
W książce koncentruję się na tematach nie tyle na, powiedziałbym, polityce politycznej, co na polityce energetycznej, transportowej, demograficznej, urbanistyce itd., itd. Tym, co bardziej na mówiąc językiem wałęsowskim, tematach, czyli takich zagadnieniach, powiedzmy, modernizacyjno-reformistycznych, niż na tych technice czy procedurach wygrywania wyborów, zwyciężania, pokonywania przeciwników i formowania rządów. Stąd tam jest, powiedzmy, pewien szereg moich opinii odnośnie pewnych osób, pewnych ich motywacji, ale przeważa dyskusja co do tego, hipotetycznie, przykład, jaki powinien być zakres, domena własności państwowej, publicznej, z firm skarbowych w Polsce. Albo jaki powinien być model prowadzenia polityki prorodzinnej przez władze publiczne. Tak, czy w ogóle powinno być to robione? Czy to jest sfera, w której nic się nie da zrobić, bo jest zdeterminowana przez wybory kulturowe obywateli, przez zmiany cywilizacyjne, które następują, czy w jakimś sposób można pomóc, czy promować pewne postawy. I no, dokonując, powiedzmy, w świetle doświadczeń tych moich 2 lat, przedstawiam pewne propozycje, tak?